Chronograf. Czyli kalendarium kaliskie Piotra Sobolewskiego.
16 grudnia 1832 roku w Kaliszu urodził się Adam Chodyński. Prawnik, literat, a przede wszystkim historyk Kalisza. Był synem Feliksa i Honoroty z Wiesiołowskich, bogatych mieszczan kaliskich. Był absolwentem Kaliskiej Wyższej Szkoły Realnej, czyli dzisiejszego Asnyka. No i wreszcie był najstarszym z rodzeństwa. Miał m.in. braci bliźniaków Stanisława i Zenona, absolwentów seminarium duchownego we Włocławku, duchownych i pedagogów, i obaj kolejno byli nawet rektorami włocławskiego seminarium, a nawet rozważano przyznanie któremuś z nich, nie powiem precyzyjnie, któremu z tej dwójki, przyznanie mu sakry biskupiej. A więc wysoko w tej hierarchii, nazwijmy to kościelnej. Czwartym z braci był Bolesław Benedykt, z kolei prawnik. Adam również studiował prawo w Warszawskiej Szkole Głównej, ale studiów nie skończył i od 1852 roku aplikował w Trybunale Cywilnym w Kaliszu. No, widocznie wtedy taka droga była możliwa, bez ukończenia studiów. Pracował też w Archiwum Akt Dawnych, później podjął obowiązki obrońcy sądowego w Warcie. Pracował też krótko w Słupcy, w Uniejowie. Po powrocie do Kalisza już do końca życia pełnił obowiązki obrońcy konsystorskiego, jak to się nazywało. No ale najbardziej znamy go z tej działalności historyczno-publicystycznej, powiedziałbym. Opracował szereg publikacji i artykułów poświęconych historii miasta. Wśród tych publikacji poczesne miejsce zajmuje kieszonkowa kroniczka miasta Kalisza, wydana w 1885 roku. Chodyński zmarł w 1902 w maju, pochowany jest na kaliskim cmentarzu miejskim. W międzywojniu w 1930 roku Rada Miejska Kalisza nadała jego imię odchodzącej w bok od Zamkowej uliczce, no dawniej ta uliczka nazywała się Poprzeczno-Warszawska, obecnie właśnie Chodyńskiego, i imię Chodyńskiego ma też szkoła w Cekowie. No i, co chyba najbardziej zrozumiałe, Chodyński został patronem Kaliskiego Koła Przewodników Turystycznych, no, którzy przecież wiele z przekazywanych przez siebie wiadomości o naszym mieście zawdzięczają właśnie jemu.
Chronograf.